Cześć, to ja Emika. Właśnie dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, że wczoraj moi rodzice mi kupili taką fajną torebkę i właśnie wczoraj pojechaliśmy do sklepu Fali i tam szukałam dla siebie torebkę, która była trochę, żeby nie była ani za mało, ani za duża, sam raz. I właśnie byłam w tym sklepie Fali, gdzie były torebki, przeróżne były torebki, były i brązowe, i beżowe, takie na długich paskach, krótkich, bez pasków, tych długich, to się dokłada się przez głowę te fajne torebki i była jeszcze taka fajna torebka, te, zanim tą już swoją już kupiłam, to była też taka torebka, taka beżowa i też miała taką funkcję, że jako plecak, też taka była nowość, to są nowoczesne torebki, można i taką zwykłą torebkę mieć i plecak, żeby jak mamy tam zajęte dwoma ręce, no to żeby mieć wolne ręce. No i zaraz Wam pokażę, jaką torebkę sobie kupiłam. Tadam! Jest taka przepiękna torebka, czarna, skórzana. Tutaj z tyłu jest też zameczek z tyłu, z przodu też jest taki na złotym, z takim zameczku, a z tyłu jest czarnym zameczku i takie uchwyty są złote. Proszę zobaczyć. Tutaj ma dwa takie rączki, można chodzić jako damulka, tak? Albo jeszcze też ma taki ozdobny na przodzie, taki fajny paseczek, taki ozdobny paseczek. No i w środku też jest zameczek. Teraz Wam pokażę. Tutaj mam bardzo dużo rzeczy, ale tu jest mały zameczek. Proszę zobaczyć, też jest taki fajny mały zameczek na klucze, na telefon i na pieniążki i do pracy. Idealna jest, jest bardzo ładna, piękna. Tutaj ma też na przodzie, tu na dole taki napis. O. I bardzo jest ładna. Tu jest taki bardzo gładki materiał, taki czarny. A tu jest taka błyszcząca z tyłu torebka i bardzo mi się spodobała ta torebka. Jest bardzo ładna, śliczna i jeszcze ma dodatkowo długi pasek, bo też można przełożyć przez głowę, przez ramię, można chodzić nie tylko jako damulkę można chodzić, ale przez głowę też można dać długi paseczek i właśnie Bardzo jestem taka szczęśliwa, że dostałam od rodziców taką ładną torebkę. No i na tym tyle. Łapeczkę w górę. Bardzo dziękuję, że mnie oglądacie. Nie? Łapeczkę w górę. Do kolejnego odcinka i do zobaczenia. Pa!